Człowiek, który kocha miasto, to lokalny patriota. Być patriotą to być Tadeuszem Chęsym. Od dziś, moi drodzy, śmiało można dodawać, być Chęsym to znaczy być honorowym obywatelem miasta Inowrocławia. Serdecznie gratuluję panu Tadeuszowi uzyskania tak niezwykłego wyróżnienia.
To moje miasto, miasto, które nie jest mi obojętne, miasto, dla którego pracuję, któremu staję się, ciągle się przyglądam, pragnę, by było coraz piękniejsze. To mój ukochany Inowrocław.
Tadeusz, masz być cały czas taki sam. Kochamy cię wszyscy, uwielbiamy i jesteśmy z tobą po drodze.